Ja wybrałam przekąskę, która przypomina bardzo popularną ostatnio quesadillę. Tylko u mnie placki tortilli zastąpię naleśniczkiem. Zobaczcie. Na początku bierzemy się za farsz. Najpierw podsmażamy pokrojoną w kostkę cebulkę oraz pokrojoną w kostkę paprykę. Po chwili dodaję mięso mielone i wszystko razem smażę, a na sam koniec dosypuję troszkę szczypiorku i doprawiam do smaku. Teraz wcześniej usmażony naleśnik przecinam na pół i zaginam zaokrągloną część do środka. Następnie na jeden koniec naleśnika nakładam farsz i zwijam w trójkąty w sposób, który widzicie teraz na filmie. Jak dojdę do końca, to wystającą część wkładam w środek trójkąta i po robocie. Takie naleśnikowe quesadille to jedna z moich ulubionych przekąsek. Smakują wyśmienicie. A jeżeli chcecie mojej rady, to lepiej nadają się tutaj takie cieniutkie naleśniki. Szybciej się zwijają i można zmieścić wtedy więcej farszu. Smacznego!
A jeżeli spodobały Wam się takie naleśnikowe przekąski, to na koniec mamy dla Was jeszcze coś ekstra. Przepis na pyszne mini pizze. Już za godzinkę na naszym kanale. Bądźcie czujni.